Cześć! Dziś chciałam Wam pokazać splot, za pomocą którego zrobiłam te dwie bransoletki. Jest to splot przypominający nieco warkoczyk, natomiast nie jest on płaski i wykonuje się go trochę inaczej. Jedna bransoletka zrobiona jest ze sznureczków satynowych, druga z okrągłych rzemyków. Do kolorowej bransoletki będą potrzebne sznureczki satynowe grubości dwóch milimetrów, cztery odcinki po około osiemdziesiąt centymetrów. Końcówki do wklejania o otworze około sześć i pół milimetra, kolor metalu to oksydowane srebro, karabinczyk w tym samym kolorze wielkości szesnastu milimetrów, kółeczka montażowe dwóch grubości. Te grubsze do zamontowania zapięcia, dzięki temu nie trzeba się martwić, że kółeczko przy pociągnięciu bransoletki otworzy się i zgubimy bransoletkę. Cienkie kółeczka przydadzą się do podpięcia zawieszek. Szczypce z płaskimi noskami do zamontowania kółeczek montażowych, nożyczki, klej do biżuterii i podkładkę do kleju. Satynowe sznureczki złóż na pół i zwiąż je na środku. Dla ułatwienia zaplatania przyklej je do stołu taśmą klejącą. Dzięki supełkowi całość nie będzie się wysuwać z taśmy. Ułóż ładnie sznureczki, rozłóż je na dwie strony, po każdej stronie po cztery sztuki. I chwyć pierwszy z góry, tutaj akurat jagodowy. Owiń go dookoła dwóch środkowych z lewej strony i odłóż na prawą stronę. Teraz chwyć ten drugi jagodowy, który znajduje się po lewej stronie i znów owiń go dookoła dwóch środkowych, tych po prawej stronie. I tym razem odłóż na lewą stronę. Zaciągnij sznureczki. Teraz turkusowy. Robisz dokładnie to samo co wcześniej. Oplatasz nim dwa środkowe sznureczki z lewej strony i przekładasz do prawej ręki. Teraz turkusowy po lewej stronie. Oplatasz nim dwa środkowe i przekładasz do lewej ręki. Za każdym razem podciągnij sznureczki i ładnie je ułóż. Od tego zależy, czy bransoletka będzie równo zapleciona. Czasem możesz mieć wątpliwość, który sznureczek powinien iść pierwszy. Jeden z nich jest zwykle nieco wyżej i nim właśnie zaplatasz. W tym wypadku jest to jasny seledynowy.
Naciągaj i układaj sznureczki. Pilnuj, żeby były w tej samej kolejności. Na początku trudniej utrzymać sznureczki w porządku. Im dłużej zaplatasz, tym będzie łatwiej. W zależności od obwodu nadgarstka zaplatasz tak długo, aż osiągniesz pożądaną długość. Moja bransoletka ma dziewiętnaście centymetrów, więc zaplotłam szesnastocentymetrowy odcinek z rzemieni, bo zapięcie, czyli kółeczka i karabinczyk mają w sumie trzy centymetry. W związku z tym, jak sobie dodasz szesnaście dodać trzy, to jest dziewiętnaście i taka wychodzi długość bransoletki. Nim przytniesz sznureczki, zawiąż na końcu gumkę recepturkę. Dzięki temu sznureczki nie będą się rozplatać. Przytnij tuż przy gumce. Utnij też sznurek, za pomocą którego przymocowałaś sznureczki do stołu. Teraz zabezpieczysz klejem końce bransoletki, dzięki temu będzie łatwiej je wkleić do zapięcia. Nałóż klej i uformuj końcówki. Pozostaw do wyschnięcia. Możesz teraz rozmieszać klej do biżuterii. Ja używam Poxipolu. Wyciśnij dwa jego składniki, dwie równe części i wymieszaj. Cienkim narzędziem włóż klej do końcówki i równo wysmaruj środek. Teraz wklej satynowe sznureczki. Dobrałam końcówkę idealnie pasującą do ilości sznurków, dlatego nie jest łatwo wepchnąć wszystkie na raz. To samo z drugiej strony. Teraz obetnij gumkę, nie będzie już potrzebna. Weź grube kółeczko montażowe, rozchyl szczypcami i nałóż końcówkę, a następnie karabinczyk. Teraz domknij kółko. Dobrze, teraz druga strona. Rozchyl kółko i nałóż je na końcówkę. I domknij. Tak wygląda już prawie gotowa bransoletka. Rozpinamy. Na końcu możesz udekorować ją zawieszkami. Ja wybrałam medalionik z napisem Someone Special i ażurowe serduszko. Zawieszki możesz zamocować na delikatniejszych kółeczkach, ale pamiętaj, żeby dobrze je domknąć, bo je zgubisz. Jeśli przymocujesz je do kółeczka, które służy do zapinania bransoletki, ułatwi to zapinanie i rozpinanie, bo możesz sobie przytrzymać palcami.
W ten sam sposób możesz zapleść bransoletkę z cienkich rzemyków. Wybrałam do niej metaliczne rzemienie grubości dwa milimetry, dwa różowe, jasnozielony i ciemnozielony. Do tego zestawu świetnie pasuje metal w kolorze antycznego brązu. Tym razem wybrałam zapięcie magnetyczne, dzięki któremu bardzo łatwo zapina się bransoletkę. Żeby wkleić rzemienie, trzeba je troszeczkę spłaszczyć i po wysmarowaniu otworu w zapięciu włożyć rzemienie. To samo oczywiście należy zrobić z drugiej strony. Dla urozmaicenia udekorowałam bransoletkę zawieszką w kształcie ptaszka, oczywiście w tym samym kolorze, którą przymocowałam na kółeczku montażowym zaczepionym o jeden z rzemyków. Bransoletki gotowe. Zachęcam do eksperymentowania z materiałami. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Pa!